Przygotowałam dla Ciebie ćwiczenie, żeby pokazać Ci, co robimy w programie Speak Perfect English V I P. Osoby, które są w tym programie, mają dostęp do zajęć ze mną cały czas, do rozmów ze mną cały czas. I to jest jedno z ćwiczeń, które dla nich przygotowałam i teraz chcę podzielić się tym ćwiczeniem razem z Tobą. Czyli mamy tutaj akurat dwunasty dzień, rozmowa o hobby i możemy sobie porozmawiać właśnie o naszym hobby, o naszych zainteresowaniach, żeby później łatwiej, przyjemniej móc rozmawiać z innymi na te tematy. I jak widzisz tutaj, mamy ćwiczenie, które zajmuje maksymalnie trzy minutki. Wyobrażamy sobie, że ktoś zadał nam pytanie: what do you like to do in your free time? I wtedy też będziemy starać się odpowiedzieć na to pytanie, żeby powiedzieć, co lubimy robić i dlaczego. Te ćwiczenia oczywiście moi kursanci, uczestnicy Speak Perfect English V I P mają za zadanie przeczytać, przeczytać na głos, też się nagrać, a następnie napisać przykładowe swoje zdania, które później dla nich sprawdzam. I na przykład mamy: In my free time I enjoy reading books and going for long walks, czyli w moim wolnym czasie lubię czytać książki i chodzić na długie spacery. I'm really into photography. I like taking pictures of nature albo taking photos of nature, czyli lubię fotografię i bardzo mm, podoba mi się, kocham robić zdjęcia natury. I enjoy cooking, especially trying new recipes from different countries, czyli uwielbiam gotować i szczególnie próbować nowe przepisy z różnych innych krajów. I like watching films and spending time with my, my friends, czyli że lubię oglądać filmy i spędzać czas z moimi e, przyjaciółmi. I love traveling and exploring new places. It's always exciting, czyli kocham podróżować i y, odkrywać nowe miejsca. To zawsze jest takie ekscytujące. I oczywiście mamy jeszcze jakieś inne przykłady, które mamy w, za zadanie dopasować do nas w momencie, gdy chcemy opowiadać o swoim hobby. Na przykład I've recently started learning how to play the guitar. It's fun and relaxing, czyli że ostatnio zaczęłam, czy zacząłem uczyć się, jak grać na gitarze i to jest taka fajna zabawa i jest to bardzo relaksujące. I spend a lot of time gardening. It helps me clear my mind, czyli spędzam bardzo dużo czasu w ogrodzie, w pracach w ogrodzie i to jest bardzo pomocne, żeby oczyścić umysł, żebym się po prostu zrelaksowała, odpoczęła. Więc tutaj też mamy przykładowe zwroty, które daję im, czyli na przykład in my free time I enjoy, w wolnym czasie lubię i te osoby właśnie uzupełniają te zdania. I'm really into, bardzo interesuję się. I love, uwielbiam. I've recently started, ostatnio zacząłem, zaczęłam. It helps me relax, to pomaga mi się zrelaksować. I oczywiście wyjaśniam im, dlaczego jest to ważne, żeby właśnie takie zadania robić i żeby się przełamywać na mówienie w języku angielskim. Także mam nadzieję, że to ćwiczenie będzie dla Ciebie bardzo pod-, pomocne i oczywiście, jeżeli chcesz dołączyć do programu V I P, to zapraszam Cię na krótką, niezobowiązującą oczywiście rozmowę, która zajmie nam dosłownie trzydzieści minut, a jednocześnie, y, będę w stanie powiedzieć Ci, y, co powstrzymuje Cię przed mówieniem. Y, sprawdzimy Twój dotychczasowy sposób nauki i jak możesz, y, to zmienić. Y, pokażę Ci, jak na przykład wykorzystać potencjał książki Speak Perfect English. Y, powiem Ci, jak wygląda praca w programie Speak Perfect English V I P. I udowodnię Ci, że jesteś w stanie uczyć się języka angielskiego trzy minuty dziennie. Zobaczysz, że możesz połączyć to ze swoją codziennością, bez stresu i niepotrzebnej presji. E, dostosuję naukę do Twojego rytmu dnia i Twoich indywidualnych potrzeb i przekonasz się, że trzy minuty do maksymalnie dziesięciu minut dziennie może dać Ci niesamowity efekt, od jakim marzysz od zawsze. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie do tego, żeby ze mną porozmawiać.